Armor Standy to jedne z najbardziej creepy rzeczy, jakie są w Minecrafcie. Ale to chyba dlatego, że po prostu przypominają mi manekiny. I teraz pytanie, czy wiecie, który z tych Armor Standów jest nieprawdziwy? Uwaga, macie chwilę i... Tak, ten Armor Stand jest nieprawdziwy, ponieważ tym Armor Standem jestem ja. Tylko że nie widzę, że jestem Armor Standem, ale z widoku innego gracza widać i to jest normalny gracz, bo to jest Armor Stand, y, mogę, wiecie, mam komunikat, że nie mogę niszczyć, ale to już jest zwykły gracz. Więc dzisiaj czeka nas jeden z najbardziej niepokojących trolli na moim kanale, ponieważ dzisiaj czas na nawiedzony Armor Stand, czy też armor stand kropka exe. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że filmy są codziennie, więc zostawcie suba. Widz, którego dzisiaj wybrałem do trollowania, mieszka w domku z cegieł, z naprawdę dużym kominem, odkrytymi farmami i prawdopodobnie zerową wiedzą odnośnie tego, jak grać na ekstremie, więc dzisiaj to, jak zwykle, w niecnych celach wykorzystamy. Dobra, zanim zaczniemy, słuchajcie, musimy sobie wpisać komendę na zamienienie się w Armor Standa. Dobra, teraz jestem w teorii Armor Standem, mam to napisane na dole, na przemian z tym, że jestem niewidzialny, więc powinniśmy od czegoś zacząć. Zacząć od tego, żeby, nie wiem, może na przykład postawić Armor Standa, na przykład na krowach. Najpierw postawię takiego prawdziwego Armor Standa, ale zabijmy przy tym jedną krowę. Szybko włączyć Vanisha, dobra, poza Vanishem. Miał cztery krowy, teraz ma trzy krowy jednego Armor Standa. I mam naprawdę popaprane pomysły na dzisiaj, niektóre bardzo creepy, ja się sam zdziwiłem, że jestem takim creepem po prostu. On tutaj coś robi w domku i chyba aktualnie jest noc w ogóle. Tak, jest noc i ten Armor Stand tam tak się komponuje w te płotki, że raczej tego szybko nie zauważy, więc może powinniśmy zacząć robić krok kolejny, ponieważ tutaj zaraz przyjdzie. On w ogóle wyszedł z domu, więc on jest chyba nocnym dreptaczem. Tutaj w ogóle jakiś blok chyba po sobie zostawił i je teraz sprząta. No, chciałem powiedzieć, że to trochę zdradza położenie bazy, ale sam ten domek zdradza położenie bazy. Na drugim kącie sobie podlecę i będę obserwował na drugim ekranie, czy zauważył tego Armor Standa, więc w razie czego będziemy wiedzieć, a my teraz możemy się skupić na czymś innym. Na tym na przykład, żeby tutaj wybudować mały domek, taki, no, naprawdę mały. I chciałbym, żeby ten odcinek przyjął naprawdę bardzo niepokojący klimat. Dobra, zróbmy to jakoś tak, na przykład domek takiej wielkości. Myślę, że będzie git. Zróbmy go tylko bez okien, bo myślę, że to będzie całkiem istotne w tym, żeby zauważyć jakiś klimat. Więc budujemy dalej ścianę. Ściana już jest praktycznie skończona. I w sumie moglibyśmy zrobić taki najgorszy sufit, jaki tylko jest. Czyli po prostu sufit z drewna. Tak, zrobiłem w skrócie jeden duży blok. Dobra, zróbmy podłogę też z drewna. Ej, zaraz, bo on chyba zobaczył, to jest druga kamera, zobaczył tego Armor Standa i pró- próbuje, próbuje mu dać pszenicę, on go bije. Próbuje go chyba rozwalić. Tak się upewnię, czy na pewno to jest zwykły Armor Stand. No w sumie pewnie jest zdziwiony, no bo co może robić Armor Stand w jego krowach tak po prostu? Dobra, rozwalił tego Armor Standa. I jakoś niewzruszony Z tym armor standem do domu. Okej, na razie go to może niezbyt przerażać, ale moglibyśmy, zaraz, bo jak to jest drugie konto, to D Armor Stand. Dobra, jesteśmy teraz sobie też zamienić w Armor Standa. Możemy jako Armor Stand gdzieś stanąć, o, na przykład tutaj za oknem. Ej, to by, to by było creepy, jakby, ja wiem, że wy widzicie po prostu mojego skina, ale on będzie widział Armor Standa, on sobie go tam postawił. Dobra, poczekamy, aż nas zobaczy w oknie, a powinien nas zobaczyć, raczej na pewno, kiedy będzie tutaj szedł w tą stronę. Czy on na to Armor Standa odkłada swoje rzeczy? Chyba, chyba, chyba tak, no w sensie zdjął czapkę. Nie, chyba nie umie. Ej, on mnie minął! Dobra, to może się na dole stajmy. O nie, dobra, bo tutaj wyszedł z domu. Dobra, to tak nie miało być. Jednak sobie to na chwilę odpuścimy i ja wracam w drugim kącie do budowania tutaj domku oczywiście. I teraz możemy na przykład y, zrobić stół i zrobimy stół, przy którym będzie cała rodzinka armor standów. Tak, nie przesłyszeliście się. Dobra, więc tutaj dajemy armor stand, tutaj, tutaj i dajmy jeszcze tort. Dodajmy też y, drzwi tutaj wcześniej. Może takie dodamy jedne, żeby po prostu były krzywe. Myślę, że będzie to bardziej niepokojące. Weźmy sobie też kowadło, żeby te, name ta, żeby te armor standy miały nazwy, bo chyba, chyba można nazwać armor stand. Jak nie, to się ostro wkurzę. Nazwijmy go Basia. Dobra, czy, czy to zadziałało? Czy to działa na armor stand? Jakby nie widzę w sumie, żeby działało. Więc możemy zrobić inaczej. Weźmy tabliczki, po prostu podpiszmy. Tata, Basia i mama. Okej, położ, po, położyłem w tym armor standzie to po prostu. Ostatnie urodziny Basi. O, ostatnie urodziny Basi. Dobra, to, to brzmi troszeczkę e, przerażająco już. Dobra, postawimy tutaj trochę piecyków. Crafting. Ej, i możemy dać skrzynię, w której będą na przykład <gasps> tylko patyki. Dobra, weź, weźmy skrzynię, dobra, i wypełnimy ją teraz patykami, ale aż tyle nie, <laughs> nie, nie aż tyle trochę mnie pogięło. Ej, zaraz. Bo chłop zostaje teraz najbogatszym graczem na serwerze tymi, dzięki tym patykom. Dobra, po jednym. To mi się bardziej podoba. <laughs> Ostatnie urodziny Basi. Naprawdę to brzmi bardzo creepy. Najśmieszniej by było, gdyby w momencie jego przyjścia tutaj, żebym ja był jednym z tych armor standów i potem się ruszę. Dobra, włączam tutaj Vanisha w razie czego i sprawdźmy, co on tutaj dalej robi. Armor stand, który był u niego tutaj, możemy go w sumie wziąć, tak jakby ten armor stand zniknął. <gasps> O kurde, rozwaliłem mu ten, dobra, nieważne. Dobra, jego w domku nie ma, nie ma, więc i tak tego nie widział. A ciekawe w sumie, gdzie on poszedł. On tutaj przy cave'ie, aha, wodę tam spuszcza, że tam się coś. On tam jeszcze nie był? Mam nadzieję tylko, że ten gracz wróci stamtąd, bo tam naprawdę widzę, że na niego duża obstawa mobów. Możemy w międzyczasie pozbyć się kolejnej krowy, kiedy on tam idzie. Albo na przykład pozbyć się czterech krów. Dobra, bo on tam zjechał, więc teraz możemy wszystkich krów się pozbyć. Dobra, pyk, pyk, ty krowa odpadasz, ty też krowa odpadasz. Postawimy, zaraz to były cztery krowy, tak? Więc y, wstawiamy y, cztery armor standy. Za każdą krowę jeden armor stand. Tak jakby się te krowy zamieniały w te armor standy. To właśnie próbuję insynuować. Ej, podpiszmy. Podpiszmy je. Może faktycznie. Dobra, to zróbmy tak. Może tak piszmy to na górze. Krowa, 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 krowa. <laughs> Nie wiem, co sobie powiedzieć, jak to zobaczy. Dobra, teraz kiedy mam wszystko zrobione, wystarczy, że poczekać na naszego widza, aż on wyjdzie z całego cave'a, on tam, on tam chodzi, no to on się tam bije z jakimiś mobami w ogóle, okej, ale ma problem z zombiakami? Co jest? Czemu go zombiaki biją? On musi być jakimś mega noobem w P V P. Ale dobra, z tego co widzę, to chyba wychodzi. Czyli teraz natknie się na nasze armor standy. Armor standy, które są trochę creepy. Kolejna creepy rzecz jest taka, że armor stand z jego domu zniknął, a jeszcze nie wie o imprezie urodzinowej armor standów. Dobra, zobaczymy. Idzie, idzie, zaraz, minął, już myślałem, że minie te krowy i nie zauważy. Dobra, zobaczmy teraz jego reakcję. Rozgląda się, co tu się dzieje. I w sumie to wygląda strasznie trochę. Wyobraźcie sobie, że coś się takiego dzieje na waszym świecie. Zapytał, czy jest tu ktoś. Ja sobie włączyłem komendę, żeby nie widział, że ja jestem, nawet jeżeli piszę. Czy on próbuje to przeczytać? Ale ty, tego... Dobra, on rozwala armor standa? Nie, nie rozwala. Bo jak on dopiero rozwali armor standa, to chyba będzie w stanie przeczytać, co tam jest napisane. On nie, on tego armor standa uderza raz na godzinę. Ja, jak on go nie umie zniszczyć armor standa? Krowa! Kolejny, krowa! Tutaj już chyba, chyba się spodziewa nawet, co tutaj jest dalej napisane. Już przestał to rozwalać. Dobra, jednak kolejny rozwalił. I kolejny rozwala, więc został bez krów, a zamiast tego został z armor standami. Ja mam pomysła. Teraz te tabliczki, zanim znikajmy za jego plecami. Dobra, patrzę się z tabliczek, ale ich już nie ma. Ej, a może lepiej by było, jakby ten armor stand przestawić w inne miejsce? Na przykład, ej, przestawmy go gdzieś tu, na, na dół. Albo nie, te, dobra, zostawmy go na górze, żeby skoro to jest tamten, który się ruszył. Tylko na przykład jakoś tu go postawimy, tak jakby delikatnie się przez ten czas, kiedy go nie było, poruszał w stronę wyjścia. On stoi teraz mindfuckowany, chyba nie za bardzo wie, co zrobić. Chyba że się na coś patrzy? Na co on się patrzy? Na nic się nie patrzy w sumie. Patrzy się na niebo, a nie na Endermana się patrzy. <gasps> Co za chłop! Nie, no nie mówcie, że on się popatrzy na Endermana i ten Enderman go zaraz kinie. Czy on w ogóle wie, jak grać w Minecrafta? To było bliskie. Ta, patrzy się przez szybę na Endermana. <laughs> Nie wiem, co mu ten Enderman zrobił. Wchodzi na górę i widzi, że Armor Stand się przesunął. Patrzy, do, analizuje, czy... Te, <laughs> To jest teraz widok z jego perspektywy. Rozwala ten armor stand i czy on go odłożył w tamto samo miejsce? Nie, nie odłożył go. Zamiast tego zszedł na dół. A to dziwne. Znaczy, może nie tak bardzo dziwne jak fakt, że ten armor stand się poruszał, ale jednak. Dobra, nasz domek nie jest widoczny. On raczej tam sam z siebie nie pójdzie w tamtym kierunku, chociaż można ten dom zauważyć z takiej odległości. Z jego farmy niby można, no ale wątpię, że to posta- Ej, co on robi? Czemu on stawia te armor standy? Dobra, może zróbmy tak. Ej, czemu on to zniszczył? Czemu on zniszczył dywan? On je teraz obserwuje. Zróbmy tak, jak się obróci, to znikajmy armor standy i każdy jeden po kolei. Nie wiem, czy będę w stanie teraz. Chyba będę, chyba będę z tego kąta. Dobra, obrócił się, znika jeden armor stand, zostały cztery. On po stronę tamtej kopalni? Nie, on, on tylko, on tylko kmini. Dobra, idzie, ale już się nie patrzy na te armor standy. Nie, patrzy się, patrzy się, czy zauważył, że jeden zniknął? Zauważył, że jeden zniknął. <laughs> Dobra, teraz, jak się znowu obróci, znowu gdzieś pójdzie, to znowu jednego zniszczył i tak będziemy po, po prostu po kolei zniszczać te armor standy, aż w końcu żadnego nie zostanie. Co tu się dzieje? Jest tu ktoś? Jest bardzo mindfuckowany. Dobra, kolejny armor stand zniknął. Centralnie jak się obrócił. Ej, zaraz on poszedł do domku. Dobra, to wiecie co, ja mam pomysł. A zniknijmy wszystkie te armor standy. Kurde, zniszczyłbym tej dziurę w, w, w trawie. On się patrzy. <laughs> Przecież się patrzy z okna te armor standy, ale ich już nie ma. Czy on idzie na dół? Dobra, on idzie na dół, więc zróbmy tak. Postawmy tutaj armor standa w tą stronę i tutaj może, tak żeby te armor standy... O dobra, od razu widzi te armor standy tam. Przynajmniej widzi pierwszego. Co do drugiego to nie wiem, ale jak to podejdzie... No jest mała szansa, że to drugiego w oddali też zauważy. On, o, dobra, zobaczył tego ar- armor standa drugiego i teraz jest już prosta droga do naszego domku. Pominął tego armor standa i po prostu poszedł tam. Ej, dobra, ja mam pomysł. To jest ten moment, dobra, teraz muszę to szybko zrobić. Uwaga, D i teraz y, D, R, y, mo, arm, armor stand, vanish, dobra, wyłączam vanish, chowam to, co mam w ręce. Wyglądamy teraz na normalne armor standy. Dobra, patrzę z kolejnego kąta, jak to wygląda. Słuchajcie, ten armor stand jestem ja i widać, że sobie trochę krzywo, ale dobra, to jest coś, czego może nie zauważyć w sumie. O nie, czyta podpis, ostatnie urodziny Basi. Ja nie wiem w sumie, jaki on ma nick. E, zapomniałem. Coś z kotletem, krokietem, coś w ten deseń chyba? Sprawdza, co jest w skrzyni. Tam same sticky i zaczyna je brać do ekwipunku, o dziwo. Dobra, ja mam pomysła. Teraz ja będę tak troszeczkę przestraszyć. Zjadł tort, więc się obrócimy jako armor stand na niego. Ruszymy się jako armor stand i idziemy na niego. On uciekł. On się przestraszył tego! Dobra, zrobiłem się niewidzialny, moby zaczęły go atakować, więc teraz mam kolejny pomysł, co zrobić, a mianowicie zrobimy tak, re regen. Dobra, póki się nie patrzy, zrobiliśmy regen, pozbądźmy się jeszcze armor standów, które tutaj zostały. Ja wiem, że tutaj widać to moją drugą postać na drugim koncie, ale on tego nie widzi. Jest zajęty walką z zombiakami, ale kiedy zaraz będzie próbował tam e, przyjść, to zobaczy, że domku już nie ma, ani armor standów. Ale ewidentnie się przestraszył trochę, bo nie widzę powodu, żeby uciekać przed armor standem. Tak jak wam mówiłem, widzowie, armor standy są creepy. Ej, dobra, patrzcie się tam z powrotem, tego domku już nie ma. On, on, on chyba, on chyba próbuje ogarnąć, czy ten domek na pewno tam był. Nie, dobra, idzie. Dobra, widzimy, gdzie jest domek, bo tutaj stoi ta moja postać. Jak mówię, przypominam, on tego nie widzi. Ja, ja widzę tylko to, że mam admina. On patrzy, gdzie jest ten domek. On myśli, że on był w ogóle gdzieś indziej. On myśli chyba, że ten domek był gdzieś tu. Więc dobra, trochę mu skrzywiliśmy wizję. Teraz możemy powiedzieć do niego do domu i tutaj postawić kolejne armor standy. Armor stand. W ogóle to się pisze, nie wiem, czy w Creative się pisze armor stand. Dobra, postawmy mu armor standy przed drzwiami. On tutaj akurat przychodzi, więc timing mamy naprawdę niezły. Dobra, ja też się zamienię w armor standa. Pyk. Yy, dobra, zaraz wyżej. Pyk. Dobra, jestem armor standem. Zobaczył te armor standy po wejściu. Nie wiem, czy się przestraszył, nie widzieliśmy w końcu jego reakcji. Patrzcie, wchodzi na górę. Zaraz, czy on, on widział, on widział mnie na, na górze w oknie. Może pomyśli, że mu się wydawało. Zaraz, czy on tutaj idzie to sprawdzić? Zaraz muszę włączyć Vanisha. <gasps> Tak, on przyszedł to sprawdzić, czyli widział to. Tyle brakowało, by mnie dopadł. Ale spokojnie, dałem radę, no bo jak nie ja, to kto? Rozgląda się dalej dookoła. Krówek jak nie było, tak nie ma. Może powinniśmy teraz odłożyć tego armor standa koło tego miejsca, w którym stał. Dobra, niech teraz będzie tutaj, ale dajmy mu coś do ręki na przykład. Totem of Undying? Czy ja mogę dać Totem of Undying do ręki? Nie mogę mu dać Totem of Undying. Mnie Miecza? Ej, czemu, czemu nie mogę mu też dać? Aha, no tak, przecież to jest, to nie jest Bedrock Edition, zapomniałem. Ej, ja mam pomysł, a może dajmy na tego Armor Standa całą zbroję, którą zdejmiemy z niego. O, to będzie creepy. Dobra, więc cały Armor Stand jest w zbroi. Teraz Inf C. A, to jest Krokiet pięć osiem sześć trzy. Patrzcie, zbieram z niego e, zbroję. On nie jest w stanie tego zauważyć normalnie chodząc, ponieważ żadnych oznak nie ma. Zaraz, czy on widział, że tutaj ktoś stoi? Czy on widział to przez okno? Nie, nie wiem. Pewnie przyjdzie, zobaczy Armor Standa z żelazną zbroją i pomyśli, o, darmowa zbroja, wezmę sobie, a okaże się po chwili, że to jest jego zbroja, którą on z siebie nie wiadomo kiedy ściągnął. Dobra, patrzcie, patrzy się na tego Armor Standa, bierze itemy i teraz pewnie, nie wiem, co, co z nimi zrobi. Nic? Dobra, on chyba nie zauważył, że nie ma sobie zbroi. Ej, nie, dobra, zauważył, że nie ma sobie zbroi. Napisał znak zapytania, więc chyba ogarnął, do czego to była aluzja. Dobra, bierzemy kolejne Armor Standy i zróbmy tak, otoczmy jego wejście i dajmy tabliczkę. Cała rodzina w komplecie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale to będzie całkiem niezłe powitanie. On tutaj dalej stoi na górze nad łóżkiem i nie za bardzo wiem, co się dzieje, ale prawdopodobnie on, on chyba wygląda przez okna. Mam takie, tak, dobra, z jego perspektywy teraz patrzymy. On patrzy przez okna, czyli chyba trochę się czuje zagrożony. Jeszcze nie widział Armor Standów, które czekają mu przed drzwiami. O, dobra, teraz widzi, jak to będzie wyglądać. Cała rodzina w komplecie. Ej, to, to, to by było mega creepy. Coś jak manekiny. Ej, zaraz, on po prostu tu zamknął te drzwi. Co jest? <gasps> On się zabudowuje tam? Dobra, czyli jednak chyba trochę zbroja została e, zabrązowiona. Idąc dalej tym tropem, powinniśmy teraz zrobić tak, że te wszystkie armor standy powinny zniknąć. Oj, oj, okej. Czy on, czy on zebrał crafting table? Czemu on zbiera, czemu on zbiera rzeczy? Zaraz, co się dzieje? Przepraszam bardzo. Co się tu wyprawia? Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że on zbiera manatki. Chyba tak. Chyba chłop się stąd wynosi. Nie, on się zamuro... Zaraz, czy on się zamurowuje na górze po prostu? No, tak to wygląda. Zamurował się podwójnie i na górze nie niszczy mebli. Zamiast tego przyniósł tutaj meble z dołu. Zróbmy tak, dobra, skoro jestem Armor Sandem, bo jestem, prawda? D R Armor Sand. Dobra, jestem teraz na pewno. Zróbmy tak, wychylmy się tutaj troszkę. Tylko tak, wiecie, żeby nie było widać. Dobra, zaraz, czy, czy on nas widział? Czy on nas widział? Dobra, teraz popatrzmy się przez to okno, jako Armor Sand. Dobra, i spadamy znowu. Czy on wybił okno? On wybił okno. To niezła defensywa w takim wypadku. Tak, on tutaj wszystko przeniósł, on się tutaj rozłożył z tymi rzeczami. Jaki jest jego plan? <gasps> Wiem co. Kim jesteś? Dobra, zróbmy tak. Na dole zróbmy kolejną imprezę urodzinową, ale teraz tym razem ostatnie urodziny Krokieta. Damn. On, on na górze coś niszczy, więc zróbmy tak. Pyk, pyk i dajmy tabliczkę. Ostatnie urodziny Krokieta. On coś na górze buduje, z tego co słyszę. A on wymienia okna <laughs> na Dyski! Jakby mu teraz, ja wiem co, jakby teraz za nim posadzić armor standa po prostu stojącego. Oho, jeszcze nie zauważył, ale mam ciek- <laughs> jestem ciekaw, gdzie teraz ucieknie. Oby na dół, bo na dole czeka go jego ostatnia e, impreza urodzinowa. Dobra, obraca się i, i <laughs> tak, widzi kolejnego armor standa, <laughs> tak, ucieka na dół, ucieka na dół. A tutaj co? Ostatnie urodziny Krokieta. <laughs> Dobra, tutaj postawmy za nim kolejnego armor standa. Albo nie, ja będę tym armor standem. Może zrobię tak, że po prostu jako armor stand wyskoczę z góry. Dobra, jestem armor standem. Idę do niego. On ucieka przez drzwi. Dobra, chowamy się. <laughs> On uciekł z własnego domu przed armor standami. Czy to nie brzmi co najmniej dziwnie? Trochę mocno. O, <laughs> objął bezpieczną pozycję z dala od domku. Zróbmy tak. Jakby tam się jednak e, zdecydował wrócić, to, to daj, dajmy może tutaj takiego armor standa i mama, synku, gdzie byłeś? Martwiłam się. <laughs> Dobra, on to obserwuje z daleka, ale raczej, czy on był w stanie to zauważyć? Nie, nie, idealnie ściana to zasłania. Dobra, chyba tam wraca, obadaj, co się tak naprawdę stało i to będzie kolejna creepy rzecz. I teraz zróbmy tak, może zrobimy expand, chociaż nie, bo wtedy mogą wskoczyć te takie anty-X-rayowe. <laughs> Synku, gdzie byłeś? Martwiłam się. <laughs> On chyba już nie wie w ogóle, co się dzieje teraz. Halo, jest tu ktoś? Tylko ja. Zaraz zobaczymy kolejną tabliczkę. I teraz zróbmy tak, wyłączmy Vanisha i wy zauważmy się jako armor stand. Podchodźmy do niego powoli, czy on ucieknie na górę. Zacznijmy się kręcić może w kółko, może to będzie trochę creepy. <laughs> O, to, dobra, on się już cofa po schodach do góry. <laughs> On nie rozwala sufit, bo nie wie, jak tam wejść. <laughs> O nie, czy on to zatka też? Tak, zatkał to też. A jakby tak przez sufit mógł zrzucić armor standa? Patrzcie. O nie, czemu ten armor stand tam nie zlatuje? Dobra, pyk, pyk. On tam spadnie? Nie, nie spadnie. Co jest? On, on stoi przy oknie, on chyba chce skoczyć. Dobra, jak on się patrzy tam, to ja mu tutaj na dole stawiam też armor standy, które jakby <laughs> czekały na niego tutaj. Dobra, co, co on zrobi teraz? Ja jeszcze tam na szybko usunąłem te armor standy na dole. Nie, on z drugiej strony chyba. Ej, tutaj też go otoczmy armor standami. Dobra, tutaj widzisz, że armor standów nie ma. O, dobra, po prostu zeskoczył. Na bambus chciał skoczyć, ale chyba nie trafił. Ja mam pomysła. Zostawmy mu tutaj armor standa już w oknie jednego. Ej, na górze też może zostawmy armor standa w oknie. A, bo tutaj są okna rozwalone. Dobra, to szybko. Tak? Dobra, pyk. Są dwa armor standy w dwóch oknach. No z takiej odległości to w sumie nie widać. Podchodzi znowu do domu, więc znowu mamy tutaj odważną próbę. Może zróbmy tak. Pozbądźmy się tych armor standów, które tutaj stały z tej strony teraz. One powinny się pojawiać i znikać po prostu. Obchodzi dom dookoła. Może tak. Baś. O nie, on tu wchodzi. Dobra, on tu wchodzi. Widzi, że okna są rozwalone, że stoi w oknie end Enderman. Co ja gadam? Armor stand. On sobie buduje schodki na dół do wyjścia. A on, ja, ja już nie wiem, o co chodzi, ale on znowu gdzieś odbiega. On cały czas robi tak, że podchodzi, widzi coś i cofa się tutaj w to miejsce. A teraz biegnie chyba dalej. Gdzie on biegnie? Czy on biegnie do tamtego domu, który tam był? Nie. I tu są zbagowane li liany, tego nie widziałem wcześniej. Dobra, on, on się tym nie przejął, on po prostu przebiegł koło tego, więc git, że tego nie zauważył. Ja mam jakby dziwne wrażenie, jakby opuścił totalnie tą, ten Ten domek? Czy, czy to jest w ogóle realne, żeby aż takiego rozmiaru to przybrało? No nie, on po prostu wywędrował. On, widzowie, on chyba ucieka. Zobaczmy, co by się stało, gdyby teraz tutaj jeszcze być armor standem, który... Ej, ja by go gonić pod wodą jako armor stand. Dobra, gonię go jako armor stand. Na pewno, tak? D A armor stand. Nie wiem, cały czas mi pokazuje, że przebrany, więc ja chyba jestem po prostu cały czas przebrany. Dobra, nie, nie wiem, czy on widzi, że ten armor stand płynie za... <laughs> On widzi i ucieka! On nawet nie ma sprinta. A nie, dobra, ma jednak sprinta. Jak ja teraz y, pływam w taki sposób, to ten armor stand pewnie powinien normalnie wyglądać, znaczy nie mieć żadnej animacji. On próbuje <laughs> uciec przede mną. Zaraz zaczyna się obróci i patrzy, że jeszcze jest goniony. Dobra, podpływam wody, żeby widział ten armor stand podpływa. <gasps> Czy on się wylogował? <laughs> Co? Eee, okej, tego się nie spodziewałem. Teraz autentycznie nawet nie mam jak mu dać itemów ani nic. On się chyba serio przestraszył. I to tak max, max, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio jakiś widz się wylogował z serwera uciekając. Więc co złego to nie ja. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że filmy są codziennie. Do jutra. Yo.